Najczęstszym śniadaniem zjadanym przez Państwa jest po prostu mleko z musli. Często podając takie śniadanie cieszycie się Państwo, że jecie coś bardzo zdrowego. Ja zawsze w czasie wywiadu żywieniowego zatrzymuję się i pytam się, jakie to jest faktycznie musli, bo musli nie jest sobie równe i nawet jedząc na, na śniadanie musli z mlekiem możemy sporo przytyć. Przede wszystkim powinniśmy wybierać musli bardzo zdrowe i naturalne, czyli takie, w którym są widoczne płatki owsiane górskie, w którym są orzechy, migdały, słonecznik, suszone owoce. Też najlepszym rozwiązaniem jest samemu przygotować sobie taką zdrową mieszankę musli w domu. Wtedy nie musimy kupować gotowego musli i jesteśmy pewni, że nie ma tam ukrytych cukrów. Aby sprawdzić, czy Państwa musli jest faktycznie zdrowe i nisko słodzone, należy sprawdzić, ile gram cukru zawiera sto gram produktu. Jeżeli jest powyżej piętnastu gram cukru na sto gram produktu, to oznacza, że Wasze musli jest wysoko słodzone. Dlatego zachęcam do tego, żeby czytać etykiety, bo często producenci nas oszukują i żerują na naszej nieświadomości. I uważać należy przede wszystkim na wszystkie produkty fitness, głównie jeśli chodzi o musli, dlatego że często w produktach fitness zawierają się właśnie takie, takie substytuty tych musli, które są bardzo wysoko słodzone i jedząc takie zdrowe, niby fitness musli, możemy przybrać nieźle i to w tkance tłuszczowej.